Dzień dobry, witajcie. Nazywam się Tomasz Sawukinas, jestem pracownikiem biura Pantaenius oddziału w Polsce. Chciałbym dzisiaj opowiedzieć o kilku najczęściej zadawanych pytaniach związanych z ubezpieczeniem kasko jachtu. Tak, możecie Państwo otrzymać naszą propozycję ubezpieczenia jachtu, zanim staniecie się właścicielem albo zanim tą jednostkę zarejestrujecie. Potrzebujemy kilku podstawowych danych związanych z jachtem, z rokiem produkcji, z marką i mocą silnika, z wartością jachtu oczywiście, jeżeli jest głównym silnikiem, głównym silnikiem napędowym silnik zaburtowy, przyczepny, to oczywiście potrzebujemy również wartość tego silnika przyczepnego, sposobu użytkowania, akwenu pływania, no i oczywiście dane właściciela, armatora. Mając te dane, przygotujemy propozycję. Ważne, podkreśliłbym tutaj, co jest bardzo ważne, kiedy należy wykupić ubezpieczenie, kiedy należy mieć ubezpieczenie. Od momentu, kiedy stajecie się Państwo właścicielem. I to jest tak naprawdę bardzo ważna informacja, aby zawrzeć ubezpieczenie w momencie, kiedy stajecie się właścicielem. Aby skalkulować składkę, musimy ocenić ryzyko, na jakie narażony jest nasz jacht. Potrzebujemy parametrów technicznych jachtu, czyli długość, szerokość, wyporność. Potrzebujemy oczywiście dla jachtów żaglowych powierzchni ożaglowania głównego, czyli grot i fok. Dla jachtów motorowych markę i moc silnika, oczywiście dla jachtu żaglowego również markę i moc silnika zainstalowanego. Akwen, na którym jacht będzie pływał, sposób użytkowania, czy będzie to sposób prywatny, czy komercyjny. Biorąc te wszystkie czynniki pod uwagę, jesteśmy w stanie ocenić ryzyko i skalkulować składkę dla Państwa. Użytkowanie prywatne, użytkowanie komercyjne. Prywatne użytkowanie jachtu jest wtedy, kiedy w wolnym czasie użytkujemy jacht do celów sportowych i rekreacyjnych. Użytkowanie komercyjne jachtu jest wtedy, kiedy oddajemy nasz jacht do czarteru, wypożyczamy lub w innym celu przeznaczamy dla naszych gości, którzy płacą nam za udostępnienie tego jachtu. Możemy, mamy do czynienia z dwoma rodzajami czarteru. Czarter ze skiperem, gdzie na jachcie znajduje się właściciel lub osoba wyznaczona przez właściciela do obsługi jachtu wraz z gośćmi, lub do czarteru pełnego, tak zwanego bareboat charteru, gdzie oddajemy jacht Załodze odpłatnie i załoga samodzielnie korzysta z tego jachtu. Udział własny jest to kwota określona w polisie, którą właściciel, armator, armator jachtu będzie musiał zapłacić przy likwidacji szkody częściowej swojego jachtu. Udział własny nie występuje w wielu przypadkach, na przykład przy utracie całkowitej jachtu, przy szkodach związanych z działaniem sił wyższych, pożaru, kradzieży czy akcji ratunkowej jachtu i usuwanie wraku. Jesteśmy do Państwa dyspozycji, cały czas pracujemy, jesteśmy pod telefonami i odpowiadamy na maile. Zapraszamy do zadawania kolejnych pytań. Do zobaczenia.